Każda młoda kobieta pragnie, żebyś dotknął jej najpierw tutaj, ale faceci nie mają o tym pojęcia. Większość z was dotyka w złych miejscach, w złym czasie i nawet nie zdając sobie z tego sprawy, całkowicie gasicie jej pożądanie, zanim w ogóle się na dobre zacznie. Nazywam się Sally. Jestem psychologiem specjalizującym się w dynamice społecznej i kobiecych zachowaniach. Dzisiaj wyjawię Ci 7 emocjonalnych stref kobiecego ciała, które, gdy są dotykane we właściwy sposób, tworzą tak głęboką więź, że ona nie będzie mogła przestać o tobie myśleć. Ale uwaga! Siódma strefa to ta, którą większość mężczyzn ignoruje, a to właśnie ona decyduje, czy będziesz postrzegany jako kolejny zwykły gość, czy jako ktoś absolutnie niezapomniany. Przejdźmy więc od razu do konkretów. Oto 7 stref, które musisz znać. Strefa numer 1. Jej dłonie. Zaczynam od tego, bo to najbardziej niedoceniane miejsce ze wszystkich. Dłonie kobiety są bezpośrednio połączone z układem limbicznym, czyli częścią mózgu odpowiedzialną za emocje i wspomnienia. Kiedy powoli bierzesz ją za rękę, spokojnie splatasz palce, gładzisz kciukiem jej dłoń, nie dotykasz tylko skóry. Aktywujesz oksytocynę, hormon zaufania i emocjonalnej więzi. Kojarzysz tę starszą parę, którą widzisz na spacerze, trzymającą się za ręce po 50 latach razem? To nie jest nostalgia, to neuronauka. I jeszcze szczegół, który wiele kobiet wyznaje mi podczas sesji. Zaniedbane dłonie momentalnie psują klimat. Czyste, ciepłe, zadbane dłonie robią kolosalną różnicę. Strefa numer 2. Kark, tuż poniżej linii włosów. To jest strefa emocjonalnej ulgi. To tam gromadzi się całe napięcie. To tam ciało przechowuje stres z całego dnia. Kiedy kładziesz tam rękę, powoli, bez nacisku, bez oczekiwań, jej układ nerwowy zwalnia, jej umysł mięknie. Ona w końcu się relaksuje. Pamiętam pacjenta, który powiedział mi: Sally, położyłem dłoń na jej karku, kiedy stała przy oknie. Zatrzymała się, wzięła głęboki oddech i odwróciła się do mnie w sposób, jakiego nie widziałem od lat. To jest właśnie moc strefy numer 2. Ona nie stymuluje, ona uspokaja. I to właśnie dlatego, że uspokaja, sprawia, że ona się otwiera. Strefa numer 3. Dolna część pleców, między talią a biodrami. Ten region reprezentuje stabilność i ochronę. Kiedy kładziesz tam dłonie, bez ściskania, bez zatrzymywania jej na siłę, przekazujesz potężny komunikat. Jestem tutaj, jesteś bezpieczna, ale jesteś wolna.
Ten dotyk działa szczególnie dobrze w codziennych momentach. W kuchni, rano, w ciszy. Twoja klatka piersiowa przy jej plecach, twoje ciepłe i obecne dłonie właśnie tam. Bez słów. Tylko obecność. I jeśli to, co mówię, ma dla ciebie sens, zostaw tutaj lajka. Bo te treści sięgają znacznie głębiej niż powierzchowne rady i chcę wiedzieć, czy jesteś gotowy na taką głębię. Strefa numer 4. Za uchem, tuż poniżej linii szczęki. To obszar niezwykle wrażliwy, ale staje się dostępny dopiero wtedy, gdy istnieje już zaufanie. Zbyt duży nacisk go zamyka. Lekkość i ciepło otwierają. Jedna z pacjentek powiedziała mi kiedyś, kiedy on mnie tam dotknął, nie poczułam się pożądana. Poczułam się doceniona. A dla większości kobiet poczucie bycia docenioną pojawia się przed pożądaniem. Strefa numer 5. Między łopatkami, na środku pleców. To strefa niewidzialnej ochrony. To miejsce, którego ona nie widzi, do którego nie może sama dosięgnąć. I kiedy kładziesz tam dłoń, komunikujesz głębokie wsparcie. Jej układ nerwowy zwalnia. Jej garda opada. Ten dotyk nie jest seksualny i właśnie dlatego jest tak potężny. Strefa numer 6. Wewnętrzna strona uda, blisko kolana. Uwaga! Nie mówię o strefach intymnych. Mówię o strefie przejściowej. Bliskiej, ale pełnej szacunku. Sugestywnej, ale bezpiecznej. Kiedy dotykasz jej tam powoli, komunikujesz: jestem blisko, ale szanuję twoje tempo. Wielu mężczyzn pomija ten etap. I właśnie wtedy tracą jej emocjonalne zaufanie. I spójrz, to właśnie o tej subtelności, o tej psychologicznej głębi piszę szczegółowo w moim pełnym poradniku Sekrety atrakcyjności. Tam pokazuję Ci nie tylko, gdzie dotykać, ale kiedy to robić, jak czytać niewidzialne sygnały, które ona wysyła i jak stworzyć tak magnetyczną więź, że ona sama będzie Cię szukać. Link znajdziesz w opisie. Strefa numer 7. Podbrzusze, okolice pępka. To najbardziej zaskakujące miejsce i najbardziej niezrozumiane. Podbrzusze to punkt, w którym spotykają się instynkt i emocje. To obszar bezbronny, pierwotny, głęboki. Ta strefa wymaga absolutnej szczerości. Kładziesz tam dłoń powoli, z ciepłem, jakbyś trzymał coś najcenniejszego. Kiedy kobieta pozwala na ten dotyk, nie oferuje ci tylko swojego ciała. Ona oferuje ci swój wewnętrzny świat.
Teraz możesz się zastanawiać, Sally, dlaczego akurat te 7? Odpowiedź leży w neuronauce. Badania pokazują, że receptory dotyku w kobiecej skórze są znacznie wrażliwsze niż u mężczyzn. Te obszary, które ci pokazałam, aktywują uwalnianie oksytocyny, hormonu zaufania, więzi i emocjonalnego otwarcia. To nie są strefy erogenne. To sensory emocjonalne. Mówią jej mózgowi: ta osoba jest bezpieczna, mogę się jej oddać. I dlatego technika bez szczerych intencji nie zadziała. Ona wyczuje, kiedy tylko próbujesz coś ugrać. I wyczuje, kiedy naprawdę jesteś obecny. Oto więc 3 złote zasady. Po pierwsze, zwolnij. Pośpiech zabija połączenie. Po drugie, obserwuj jej reakcję. Jej ciało mówi szybciej niż usta. Po trzecie, stosuj ten dotyk w zwyczajnych chwilach. W salonie, w samochodzie. Podczas uścisku na dobranoc. Konsekwencja buduje bezpieczeństwo. A bezpieczeństwo buduje pożądanie. I jeśli chcesz całkowicie opanować ten milczący język, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Bo w następnej lekcji pokażę Ci 5 śmiertelnych błędów, przez które ona traci do ciebie pociąg, a ty nawet nie zauważasz, kiedy to się dzieje. Pamiętaj, co powiedziałam na początku. Te 7 stref to nie przyciski, to drzwi. Za każdym razem, gdy dotykasz ze szczerością, mówisz: widzę cię, szanuję cię, jesteś dla mnie ważna. I to, mój drogi, jest to, czego kobiety naprawdę pragną. Nie popisów, nie presji, połączenia. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa. Czasami jeden świadomy dotyk może otworzyć zupełnie nowy rozdział. Widzimy się w następnym filmie. I pamiętaj, masz teraz przewagę, której większość mężczyzn nigdy nie zdobędzie. Używaj jej mądrze.